Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. W Centrum Aktywności Obywatelskiej odbyły się warsztaty dla rodziców i pedagogów zajmujących się opieką dziećmi autystycznymi.
Rodzice, specjaliści, prelegenci, a wszyscy zainteresowani problemami autyzmu, przypadłości, na temat której ciągle zbyt mało informacji i wiedzy, mieli możliwość wymiany swoich doświadczeń. Po raz drugi zorganizowano bowiem cykl wykładów i pogadanek, których tematem głównym był właśnie autyzm.
Przystanek A skojarzył nam się po prostu z autyzmem. A jak autyzm, kwiecień miesiącem autyzmu, więc z tej okazji postanowiliśmy sobie właśnie zorganizować konferencję już po raz kolejny w zasadzie, bo w tamtym roku pierwszy raz to było. Konferencję taką, która ma na celu propagowanie tej idei, jak pomagać osobom z autyzmem, ze spektrum autyzmu, jak tutaj wspierać rodziny tych osób, gdzie szukać pomocy, na co w ogóle należy zwracać uwagę. I stąd właśnie ten pomysł.
Pomimo dostępności informacji na temat tych zaburzeń, to wiedzy, a przede wszystkim wymiany doświadczeń i porad nigdy nie jest za dużo.
Autyzm to nie choroba, to od razu tutaj zacznijmy, jest to pewne zaburzenie rozwojowe. Wiedza się poszerza, ale uważam, że nie jest w dalszym ciągu na tyle szeroko rozwinięta, żeby to można zaprzestać, tak, działania na ten temat. Zresztą po ilości osób, które dzisiaj przybyły, widać, że jest to zapotrzebowanie na to, żeby dalej o tym mówić.
O tym, że każda okazja do zdobycia nowych informacji, poszerzenia swoich kompetencji na ten temat jest dobra, świadczyła obecność osób już zajmujących się opieką nad osobami z autyzmem.
W przedszkolu i szkole podstawowej Promyk też mamy dzieci z autyzmem i dlatego też znajdujemy się dzisiaj tutaj w tym miejscu, bo również chcielibyśmy się dowiedzieć, pewnie wielu rzeczy jeszcze nie wiemy i stąd nasza obecność.
Specjaliści na co dzień pracujący z autystykami podkreślają, że jednym z najważniejszych obowiązków, jakie spoczywają na społeczeństwie, jest tolerancja wobec osób z takimi przypadłościami.
Nasza praca jest niezwykle wymagająca, bo te dzieci są wymagające, tak? One żyją po prostu w swoim świecie, ale to nie jest świat inny, po prostu my musimy ten świat zrozumieć i po prostu tolerować takie dzieci, tak? No bo one mają naprawdę specjalne potrzeby edukacyjne.
Rodzice dzieci z autyzmem podkreślają, że w wychowaniu takich osób potrzeba trochę więcej empatii, wyobraźni i cierpliwości.
Myślę, że życie wygląda tak samo jak z każdym innym dzieckiem, tak? Aczkolwiek trzeba wymagać od siebie więcej. Czasem się o tym zapominamy. Traktujemy zupełnie życie Codziennie tak samo. Natomiast życie z moim synem nauczyło mnie, że pokory, cierpliwości. Czasami jak o tym zapomnę, no to muszę się odwrócić, cofnąć, że tak powiem, taśmę i zacząć od nowa. Odpowiadać na wiele tysięcy pytań. Nie może nic zostać pozostawione od tak. W związku z tym, no, z tym to się na pewno wiąże, ale jest to też w jakiś sposób ciekawe, dające takie więcej do myślenia, do jakiejś takiej refleksji większej.
A efekty, jakie przynosi edukacja i rehabilitacja, zawsze budzą ogromne emocje.
Taka praca przynosi niezwykłą satysfakcję, ponieważ każdego dnia, na przykład jak dziecko do nas przychodzi do przedszkola i z początku na przykład my potrzebujemy zbudować to zaufanie, tak? No i dziecko jak nam zaufa, wtedy poda nam rączkę, bo później na przykład przyjdzie się przytuli, to już naprawdę jest dla nas satysfakcja.
Jedną z praktycznych stron tego spotkania były wykłady m.in. o prawach przysługujących nie tylko dzieciom, ale i rodzinom autystyków.
Rodzice często nie wiedzą, z jakich praw mogą korzystać, w jaki sposób mogą pomóc własnym dzieciom. W związku z tym jest to chyba temat taki potrzebny, istotny i sama kiedyś przed tym stałam i może u nas w naszym akurat momencie pomogło nam to, że małżonek jest po studiach prawniczych, w związku z tym było nam o tyle łatwiej, ale nie każdemu jest w ten sposób prosto i łatwo, a często nie mają takiej wiedzy, a żeby cokolwiek pomóc, no muszą mieć wiedzę, wiedzieć, gdzie złożyć wniosek, co im przysługuje, jakie ulgi, jakie prawa i tak dalej.
Uzupełnieniem teoretycznej części przystanku A był festyn, jaki odbywał się w osiedlu Ogrody. Jego charakter miał także kontekst profilaktyczno-rehabilitacyjny, choć już ze świątecznymi akcentami.
Ponad 200 miłośników jazdy na rowerach wzięło udział w oficjalnym otwarciu sezonu. Rajd zorganizowało Stowarzyszenie Ostrower i rozpoczął się on na ostrowieckim rynku. Wśród uczestników byli m.in. prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński oraz wiceprezydent Piotr Dasios, radni miejscy i powiatowi, a także mieszkańcy Ostrowca w każdym wieku.
Ostrowieccy rowerzyści licznie stawili się na roweriadzie, która inaugurowała tegoroczny rowerowy sezon w naszym mieście.
Ja przyjechałam dlatego, że to jest bardzo fajna forma odpoczynku, rekreacji i można bardzo dużo ludzi poznać, w fajnej atmosferze spędzić czas i dlatego tu dzisiaj jestem. A ja jestem aktywną rowerzystką, więc bardzo ta forma odpoczynku i relaksu mi odpowiada.
Lubimy jeździć rowerami. Jeździmy co niedzielę. Także to jest jedyna okazja, żeby zobaczyć więcej ludzi, przejechać się, miło spędzić czas, wesoło, a nie siedzieć w domu. Także fajnie, że są organizowane takie imprezy.
Lubię mieć czysty rower, jak najbardziej, także wczoraj trochę szmatki, dopompowane koła i Jestem.
Organizatorem roweriady było Stowarzyszenie Ostrower, które jest inicjatorem wielu ciekawych imprez rowerowych w naszym mieście.
Cieszymy się, że zapoczątkowaliśmy pewnego rodzaju tradycję właśnie rodzinnych przejazdów. Staramy się, aby taki przejazd przynajmniej dwa razy w roku był zorganizowany. Na rozpoczęcie zazwyczaj i na zakończenie sezonu.
Jednym z uczestników roweriady był prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński. Nie była to dla niego pierwsza edycja tej imprezy.
Ja pamiętam pierwsze edycje tych rajdów, tych początków z rynku tutaj. Uczestniczyłem. Mam przyjemność znać wiele osób, które czynnie uprawiają tą dyscyplinę, ale i też amatorsko jeżdżą na rowerach. Wspieramy się wzajemnie. To jest ekologiczne, to jest prozdrowotne, stąd taka inicjatywa uzyskuje wsparcie również nasze jako władz miasta i stąd moja obecność dzisiaj na rynku. I mam nadzieję, że całą tą trasę uda mi się przejechać.
Główną atrakcją roweriady był rajd, którego trasa wiodła z rynku do miejscowości Czarna Glina. Był on bardzo dobrze przygotowany, w razie konieczności zapewniona była pomoc medyczna i techniczna, a rowerzystów podczas drogi eskortowali funkcjonariusze policji i Straży Miejskiej.
Trasa będzie zabezpieczona przez policjantów i Straż Miejską, mamy również zabezpieczenie medyczne, także staramy się zawsze, żeby te rajdy były maksymalnie bezpieczne i przez to też jedzie z nami wóz techniczny, także nawet gdyby ktoś zasłabł, źle się poczuł albo odmówił mu sprzęt, także zawsze dotrze na metę.
O bezpieczeństwo uczestników rajdu postanowił również zadbać prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego.
Patrząc pod kątem zaangażowania tych osób, ale i chcąc podkreślić bezpieczeństwo, współpracę z Komendą Powiatową Policji, z naszą Strażą Miejską, chcemy też tutaj dzisiaj dla każdego z uczestników przekazać taki gadżet zapewniający bezpieczeństwo, kamizelki, które są właśnie do tego, aby tych rowerzystów było widać na jezdni.
W tegorocznej roweriadzie wzięło udział ponad 200 rowerzystów i był to jeden z największych rajdów pod względem frekwencji zorganizowanych do tej pory w naszym mieście. Po pokonaniu trasy rajdu na jego uczestników czekało w Czarnej Glinie ognisko i pieczenie kiełbasek.
Tragicznie rozpoczął się sezon wiosenny na ostrowieckich drogach. Zwiększony ruch motocyklistów zaskutkował licznymi wypadkami, w tym również śmiertelnymi. W poniedziałek na ulicy Kolejowej motorowerzysta uderzył w tył ciężarowego Volvo stojącego na światłach awaryjnych. Mężczyzna ze złamaną nogą trafił do szpitala. Badanie wskazało, że 37-letni motorowerzysta miał 3 promile alkoholu w organizmie. Piłkarze KSZO po słabym spotkaniu w Daleszycach w środę rozegrali kolejne spotkanie ligowe. Kibice liczyli, że w meczu z Białą Podlaską odniosą kolejne ligowe zwycięstwo.
I kibice mogli przeżyć kolejne rozczarowanie. Już w drugiej minucie meczu gospodarze stracili bramkę. Po niepewnym wyjściu bramkarza i błędach w obronie z 13 metrów uderzył Michajło Kaznokha i Podlasie objęło prowadzenie.
Pierwszy celny strzał na bramkę gości KSZO oddał dopiero w 21 minucie, jednak nadal gra Ostrowczan była bardzo niemrawa. Wykorzystali to przeciwnicy, którzy w 27 minucie ponownie pokonali stojącego w naszej bramce Pietrasika. Z 6 metrów do pustej bramki posłał piłkę Mateusz Chmielewski. Pierwsza połowa zakończyła się przegraną KSZO 2-0. Z trybun słychać było okrzyki niezadowolenia, do czego miał największe pretensje po spotkaniu trener Marcin Wróbel.
Chciałbym jeszcze powiedzieć, że warto tym chłopakom gdzieś tam pomagać, zaufać, bo no, gdzieś tam przed sezonem mówiliśmy sobie, jakim torem idziemy, idziemy cały czas, dostają chłopcy stąd szansę gry. Tak naprawdę tych punktów mamy sporo już, a widzę, że no jest naprawdę kilku ludzi, którzy tak naprawdę chcą przeszkadzać na każdym kroku. Naprawdę, jakbyśmy wygrali czy przegrali, zawsze negatywne opinie są. Nie mówię o wszystkich, ale naprawdę, no muszę tutaj tak samo gdzieś tam niecenzuralne słowa nie wiem, w nazwisko prezesa, gdzie tak naprawdę klei, łata wszystko tak, żebyśmy mieli naprawdę warunki godne tej trzeciej ligi i naprawdę no nie rozumiem pewnych sytuacji.
Druga połowa to odmieniony KSZO. Już w pierwszych 3 minutach podopieczni Marcina Wróbla stworzyli 3 groźne sytuacje. Przewaga gospodarzy rosła z minuty na minutę. W 55 minucie sędzia dopatrzył się faulu w polu karnym gości. Pewnym egzekutorem karnego był Michał Grunt, a zdobyta bramka dodała wiary hutnikom. Już 10 minut później na tablicy wyników pojawił się remis. Szkolny błąd popełnił bramkarz Podlasia. Dwukrotnie złapał piłkę na polu karnym. Sędzia odgwizdał wolny pośredni z około 15 metrów. Okazję na bramkę zamienił Jakub Kapsa. Przewaga KSZO rosła, a goście od 72 minuty grali w osłabieniu po czerwonej kartce dla Bartłomieja Tkaczuka, który chwilę wcześniej wszedł na boisko. Trener gości nie miał pretensji po meczu do swojego zawodnika za ten faul.
Skrajnie nieodpowiedzialna sytuacja mojego zawodnika, aczkolwiek ja do niego nie mam też pretensji, bo wszedł z ławki, chciał tutaj napędzić granie, fajnie się urwał i jednego gościa złamał, zawodnika gospodarza złamał do środka. Już praktycznie gdyby ta piłka mu nie odskoczyła, to pewnie by uderzał, bo jest lewonożny, a mu lekko odskoczyła i tam walczył do końca, no ale to było już widać było w tamtym roku, że nie dojdzie do niej, także no, niestety powinien cofnąć nogę i tego nie zrobił. Myślę, że w pełni zasłużona czerwona kartka. Mam nadzieję, że tylko sędzia tego nie opisze na wiele spotkań, bo to było oczywiście nieodpowiedzialne zachowanie na czerwień. Mam nadzieję, że dostanie do meczu.
Podlasie słabło z minuty na minutę, za to KSZO grał coraz pewniej. Trener Wróbel dokonał 5 zmian, co ożywiło grę jego zawodników. W 78 minucie strzał Michała Grunta w polu karnym ręką zablokował kapitan Podlasia i sędzia po raz drugi wskazał na 11 metr.
Do piłki podszedł ponownie Michał Grunt i pewnym strzałem pokonał bramkarza Podlasia. Dla naszego zawodnika był to już 12. gol strzelony w tym sezonie, ale już dawno nie wykonywał on dwóch karnych w jednym spotkaniu.
Może w juniorach, <laughs> tak to nie pamiętam, ale nieważne kto strzela, ważne, że 3 punkty zostały u nas i jedziemy na wyjazd do Puław, żeby wygrać.
Stałe fragmenty to taki mocny element gry, bo no dzisiaj jest drugi, trzecia bramka z rzutu wolnego, także
No, pośredni rzut wolny, Kuba dobrze przymierzył. No, ćwiczymy przed każdym meczem na rozruchu stałe fragmenty i to na pewno cieszy, że wychodzi w meczu.
11 bramek to już taki, założyłeś sobie, że tyle bramek w tym sezonie, to już będzie dobry.
Nie, nie zakładałem, staram się nie planować takich rzeczy. Fajnie, że gdzieś tam wpadają te bramki, oby tak do końca.
Spotkanie ze względu na kontuzje i kartki zostało wydłużone aż o 6 minut. Goście po stracie bramki ruszyli do ataku, ale ich wrzutki na pole karne nie stwarzały realnego zagrożenia. W ostatniej minucie dobrą interwencją popisał się Pietrasik, dla którego był to pierwszy występ w lidze. Trener Wróbel zdecydował się na taką roszadę, pomimo braku dwóch podstawowych stoperów w składzie.
Tak naprawdę nie mogę się gdzieś tam zadowalać minimalizmem. Taką decyzję podjąłem, nie ukrywam. Gdzieś tam myślałem, jakby to było, żeby było dobrze. No widocznie gdzieś tam wygrałem w tym meczu. Zaczęliśmy czterema młodzieżowcami. No i tak jak mówię, każda decyzja, która się podejmuje w ostatnim rozrachunku, jak jest na plus, no to mnie obroniła. Wiem, liczyłem się z tym, że jakby mi nie poszło, no to by było gdzieś tam różne sytuacje, ale tak naprawdę gdzieś tam czasami rola trenera jest taka, żeby zaryzykować, nie zadowalać się tylko i wyłącznie gdzieś tam sytuacjami takimi, jakby to powinno być, ale mówię, no po to mam taką kadrę, żeby wszyscy wiedzieli, że mogą grać od początku. No i chyba to tyle.
Po meczu trenerzy na konferencji prasowej ocenili mecz jako słabe widowisko, ale przyniosło ono bardzo dużo emocji.
Jesteśmy bardzo niezadowoleni, aczkolwiek zapracowaliśmy sobie na tą przegraną sami. Mieć wynik 2-0 do przerwy, gdzie mecz nie uważam, że był od początku pod naszą kontrolą, ale był taki meczem bardzo wielkiego chaosu, bardzo brzydki mecz i z naszej strony, ze strony gospodarzy taki naprawdę typowa trzecioligowa, taka, jak ja to mówię, rąbanka. Udało nam się strzelić dwie bramki, uczulałem zawodników, że nie można się gdzieś tam od początku drugiej połowy myśleć, że ten mecz już jest wygrany. Znowu tracimy bramki pokarnych. O ile miałem pretensje do sędziów za mecz z Kraśnikiem, tutaj Mogę mieć tylko i wyłącznie pretensje do swoich zawodników za to, jak traciliśmy i faulowaliśmy na karne, czy była ręka, czy jak bramkarz zrobił rzut wolny pośredni. Dla mnie jest to nie do pomyślenia. Z nieba do piekła, oni z piekła do nieba. Mieliśmy 3 punkty, nie mamy tych 3 punktów. Chcemy dalej oczywiście robić wszystko, żeby się w tej lidze utrzymać. I dalej to będziemy robić. I no tyle, co na gorąco mogę powiedzieć, bo jestem bardzo, bardzo zszokowany tymi poczynaniami, szczególnie w drugiej połowie, które miały miejsce.
No weszliśmy dalej, brnęliśmy w ten mecz jak w Daleszycach w końcówce i tak naprawdę przeciwnik to naprawdę skrzętnie wykorzystał. I naprawdę chwała chłopakom, że gdzieś w drugiej połowie odwróciliśmy ten mecz. Co powiedziałem? Powiem tak, no, dwojako można to reagować, można krzykniem, można spokojem, no i takim spokojem gdzieś zareagowałem. Powiedziałem, że no każdy wynik można odwrócić, tylko to jest w głowach i tak naprawdę, no nie ukrywajmy, sami mogliśmy ten mecz odwrócić. No nie ukrywam, że troszeczkę chciałem tutaj tę naszą, gdzie zawsze ich chwalę, to no niestety nie pomogli nam w pierwszej połowie. Wiadomo, no, borykamy się z kontuzjami, jest naprawdę sporo tych nieobecności i tak naprawdę no, inni dostają szansę. No i wiadomo, no nie zawsze będziemy wygrywać po 3-4, czasami właśnie taki brzydki mecz przyszedł i tutaj no, można powiedzieć, że spodziewaliśmy się, że w trudnych momentach nas wesprzą nasi kibice, ale no niestety mogę tylko jak zawsze ich chwalę, to naprawdę w tym meczu nam nie pomogli. Mogę tylko powiedzieć, że sami odwróciliśmy ten mecz i chwała chłopakom, naprawdę dziękuję im za taką ambicję, za determinację, za wiarę w to, że można naprawdę z niekorzystnego wyniku 2-0 wyjść na 3-2.
Niewątpliwie jednym z najlepszych zawodników KSZO ostatnich tygodni jest Michał Grunt. Na jego postawę w lidze bardzo liczył trener Wróbel.
On był filarem od początku. Od początku chciałem, żeby tutaj był, od początku wierzyłem w niego, w trudnych momentach stawiałem na niego, wiedziałem, że on wreszcie będzie grał na miarę oczekiwań klubu i kibiców. No i odpłaca się, stałe fragmenty pewnie wykonuje, naprawdę, a jeśli chodzi o taką pracę, którą ciężką Wykonuje na boisku, no to tak naprawdę nieliczni tylko widzą. Ja widzę naprawdę, że on daje bardzo dużo drużynie i cieszę się z tego, że mam takiego zawodnika w drużynie.
Sam zawodnik był zadowolony z postawy zespołu, który poniósł się po stracie bramki już w drugiej minucie.
Pierwsza połowa, można powiedzieć, że bardzo zła w naszym wykonaniu, bo przegrywaliśmy każdą piłkę, gdzieś nie zbieraliśmy tych drugich piłek. Oni stworzyli dwie groźne sytuacje, dwie strzelili. Przegrywaliśmy 2-0, no ale mecz trwa dwie połowy i wyszliśmy całkiem odmienieni na tą drugą połowę i wygraliśmy.
Czy strata na początku tej bramki tak was zdenerwowała bardzo?
No, zawsze przed meczem chce się jak najlepiej wejść w mecz, a aż tu nagle w drugiej minucie tracimy bramkę u siebie i później się ciężko gra, bo zespół się cofa i mówię, te boki nie funkcjonowały, środek też nie za bardzo, dlatego dobre zmiany w przerwie, chłopcy dali świeżość i cieszymy się bardzo, bo pokazaliśmy charakter, mimo gdzieś tam nieprzychylnych słów z trybun. Cieszymy się, że odmieniliśmy losy tego spotkania.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.